Trwają przygotowania do 1 listopada, mimo że pozostało jeszcze kilka dni, kutnianie już dekorują i sprzątają groby swoich najbliższych. Tuż obok cmentarzy kwitnie także handel, można kupić znicze, kwiaty, stroiki i wieńce. Nie zapłacimy więcej niż w zeszłym roku, bo ceny są podobne, ale zakup zniczy może nas kosztować więcej niż kwiatów. Wszystko zależy od tego, na jakie światełka się zdecydujemy, bo oferta jest bardzo bogata.
Takie mniej ozdobne i dosyć takie duże.
Patrzymy na cenę, czy nie?
Znaczy są klienci, którzy patrzą na cenę, ale jest taki klient, który nie patrzy, podoba mu się znicz i bez względu na cenę kupuje.
A elektryczne też się sprzedają?
Mniej, mniej. Kto rzadko przychodzi, to lubi elektryczne, bo tak miesiąc czasu się pali, więc zawsze to światełko się pali na grobie.
Stragany przyciągają przede wszystkim bogatą ofertą kwiatów. Tuż przed Wszystkimi Świętymi wybór jest niemal nieograniczony. Jak co roku najpopularniejsze są chryzantemy, które występują w różnych kolorach i rozmiarach, ale na nie decydują się najczęściej tradycjonaliści.
Przede wszystkim sztuczne. Bo dlatego, że znaczy nie wiadomo, jaka będzie pogoda. Jak będzie mróz, no to zmarzną zaraz i potem ten grób jest pusty. A jednak to, żeby cały rok te kwiaty były na tym grobie.
Wiązanki z jakich kwiatów?
Odchodzi się bardziej od chryzantem. Tak? Znaczy są tacy tradycjonaliści, co jeszcze kupują z chryzantem, albo ewentualnie jakieś tam dwie chryzantemy w wiązance, ale głównie to są takie całoroczne kwiaty. Znaczy ludzie zostawiają tam jeszcze jakiś kwiatek, chryzantemę jakąś żywą dla tradycji, ale tak głównie to są takie mieszane, całoroczne kwiaty.
Oczywiście kwiaty i znicze to tylko symbole naszej pamięci o tych, którzy odeszli. Zadbajmy o to, aby zewnętrzna oprawa tych świąt nie zagłuszyła ich prawdziwego sensu, zadumy i refleksji nad kruchością ludzkiego życia. Niech to będzie czas poświęcony na wspomnienia i refleksje o naszych bliskich zmarłych oraz na modlitwę za ich duszę, a nie tylko na zakupy i spotkania rodzinne.